Omówię rozwiązanie wzorcowe zadania dwie kolejne mniejsza. Na początku mamy nazwę program. Ta nazwa jest obowiązująca. Obowiązkowo musi wystąpić spacja i ciąg znaku, który jest nazwą, na końcu średnik. W naszym przypadku napisaliśmy dwie kol mniejsza. Mamy blok definicji. Słowo var oznacza definiuje zmienne. S to jest nazwa zmiennej, dwukropek, typu Word i koniec średnika. Typu Word to znaczy, że mamy liczby z przedziału od 0 do 65 tysięcy. Blok działania rozpoczyna się od słowa begin i kończy się end z kropką. W naszym zadaniu chcemy wczytać wartość S, czyli wczytujemy wartość S, na koniec średnik i wypisujemy nasz wzór, który wyliczyliśmy, a mianowicie S minus 1 obowiązkowo w nawiasie i reszta z dzielenia, przepraszam, dzielenie przez 2. Dziękuję za wysłuchanie.